Dzień dobry publiczności. Księga Jozuego. Skończyły się księgi mojżeszowe. Zakończyliśmy pięcioksiąg mojżeszowy, który kończy się tym, że Aaron i Mojżesz umierają przed wejściem do Ziemi Świętej, do Ziemi Obiecanej i ich dusze zostają zabrane prawdopodobnie do miejsca, gdzie mieszka Jahwe, do jego nieba, na jego planetę, na jego statek, nie wiem. Być może, wielce wszystko jest prawdopodobne. I tak jak mówiłem wam wcześniej, Jahwe zapowiadał, że nie wszyscy wejdą do ziemi obiecanej, a niektórzy ją tylko zobaczą z góry, ponieważ istnieje taka teoria, że to pokolenie z Egiptu, które wyszło, miało umrzeć na pustyni, a nowe dzieci, które się narodziły na piaskach, miały wejść do ziemi nowej i głosić już tylko prawo Jahwe. Oni nie znali życia w Egipcie, a w Egipcie działy się różne rzeczy. Były wielożeństwa, były różne udziwnienia w stosunkach damsko-męskich, były stosunki ze zwierzętami i wygląda na to, że Jahwe, który z, Egi- który z Izraelitami wcześniej już w Egipcie był od czterystu trzydziestu lat, bo zanim wyszli, to ich pobyt tyle trwał, więc możemy zakładać, że mm, na przykład cywilizacja, jeżeli to był Jahwe i to ta sama cywilizacja wyszła z Mezopotamii, z Sumeru, założyła Egipt lub odwiedziła Egipt w czasach, kiedy nie było już bogów, którzy założyli Egipt, zobaczyła, że nie może tam zbyt wiele osiągnąć i pomyślała, pomyśleli ludzie Jahwe, że mogą założyć nową cywilizację, kolejną cywilizację i państwo Izraelitów, umieścić swoje przygody w świętych księgach, aby ich pamiętano, aby dać nam wskazówkę na przyszłość. Co to mogło być i jak to się działo. Ale jest też teoria, że to była ta sama cywilizacja, która założyła Sumer i większość cywilizacji, a to znaczy się cywilizacja z innej planety. Założyli Sumer sześć tysięcy lat przed naszą erą, potem plus minus Egipt cztery tysiące z kawałkiem albo więcej i wyszli z Izraelitami, by kontynuować swoje przygody. A potem doszliśmy do Nowego Testamentu, dojdziemy. Ich przygody dzieją się na przestrzeni przecież tysiąca pięciuset lat niemalże. I w roku zero rodzi się jego syn, który zapoczątkuje nową religię, która poprzez legalizację w państwie rzymskim w trzysta chyba trzynastym roku, o ile się nie mylę, strzelam, ale to jest w tych latach blisko, tam były mm, kilka działań, było legalizacja i potem zatwierdzenie jako religia państwowa wraz z Rzymianami i, i kościołem utworzonym.
W Rzymie rozniosła się na cały, na cały niemalże świat, na pół świata, potem na jego drugą część wraz z misjonarzami i tak dalej, i tak dalej. Ale jesteśmy w piątej, w księdze Jozuego, która to ma, zaczyna się po pięcioksięgu Mojżeszowym. I teraz nie ma już Mojżesza, został zabrany, jego duszę osobiście zabrał Jahwe, jak wiemy z, z poprzednich części, i prawdopodobnie została ta dusza wskrzeszona, albo był to anioł, tylko w przebraniu ludzkim, bo mówię wielokrotnie, e, odgrywano teatr przed tymi ludźmi. E, wyższa cywilizacja z innej planety udawała bogów. I e, jak powiedział Henoch, te księgi są dla ludzi z przyszłości, którzy będą umieli je odczytać, będą znali mm, statki, loty w kosmos. To samo mówił Däniken, bo on też z Henocha czerpał. Hmm. I Henoch mówił, że to były istoty świetliste, które kiedy chciały, przybierały postać ludzką. I teraz Księga Jozuego zaczyna się tak. Po śmierci Mojżesza, sługi Pana, rzekł Pan do Jozuego, syna Nuna, sługi Mojżesza, tak. Mojżesz, mój sługa, umarł, teraz więc wstań, napraw się tu, przepraw się przez Jordan, ty i cały twój lud do ziemi, którą ja im, synom izraelskim, daję. Kończy, skończyło się czterdzieści lat na pustyni, są nowi ludzie, jest nowy przywódca, już nie Mojżesz, a Jozue. I mają się przeprawić przez rzekę kolejną, przez Jordan. Od pustyni i od Libanu aż do wielkiej rzeki, rzeki Eufrat, przez cały kraj Chetyjczyków, aż do Wielkiego Morza na zachodzie, będzie sięgać wasz obszar. Nikt przed tobą się nie ustoi, póki żyć będziesz. Jak byłem z Mojżeszem, tak będę z tobą, nie odstąpię cię i nie opuszczę. I bądź mocny, mocny i mężny, bo ty oddasz temu ludowi w posiadanie ziemię, którą przysiągłem ich ojcom. Czyli mamy przekazanie władzy. Jozue był sługą Mojżesza, przez czterdzieści lat naoglądał się tych cudów, naoglądał się wszystkiego, co tam się działo. Był strasznie bogobojny, natury lękliwej. I teraz Mojżesz, Jahwe mu powiedział, że będzie jego prawą ręką i nie musi się niczego bać, ponieważ Jahwe będzie zawsze z nim. Jak byliśmy, lud mówi, jak byliśmy posłuszni we wszystkim Mojżeszowi, tak będziemy posłuszni i tobie. Oby tylko Pan Bóg twój był z tobą, jak był z Mojżeszem.
Lecimy dalej. I nakazali ludowi, gdy ujrzycie skrzynię przymierza Boga waszego i kapłanów lewitów niosących ją, tu już mamy ciekawy fragment. Przemowa do ludu, gdy zobaczycie skrzynię e, przymierza, czyli arkę, gdy zobaczycie niosących, niosącą, e, niosących ją kapłanów, mm, gdy zobaczycie Boga, to także wyruszcie z waszych miejsc i, i idźcie za nią. No tu jest jakby powtórzenie tego, co działo się na pustyni. Kiedy zobaczycie chwałę Pana i obłok, to ruszajcie za nią, tak? Tylko teraz jest w innych słowach to oddane. Tylko niech będzie pomiędzy wami a nią odległość około dwóch tysięcy łokci. Nie zbliżajcie się do niej, abyście wiedzieli, jaką drogą macie pójść, bo tą drogą przedtem nigdy nie przechodziliście. No tu jest już ciekawy fragment, ponieważ możemy sobie uzmysłowić, że tamci kapłani i główny kapłan Aaron, no już na przykład pomarli i teraz mamy nowych kapłanów i Pan daje od nowa wskazówki im. Nowe jakby nowa ziemia, nowe rozdanie, nowa, nowy początek układanki i Pan ich ostrzega, abyście na dwa tysiące łokci byli od niej. Zobaczcie, że nigdy po, podczas Pięcioksięgu Mojżeszowego nie było aż takiej odległości. Mieli być z daleka w namiocie, ale mm, a być może była, a widzicie, to było w namiocie, ale <clears throat> obóz i in, inne namioty miały być w sporej odległości od głównego namiotu przymierza, więc tutaj mm, też może chodzić o, o, ich, o ich samych i o ich domostwa ewentualnie. dwa tysiące łokci, a już tam w poprzedniej części którejś y, sprawdzałem, że łokieć hebrajski to było czterdzieści cztery i cztery, łokieć egipski pięćdziesiąt i pół centymetra. Jeszcze był chyba y, łokieć chaldejski, ale to też wszystko po pięćdziesiąt tam centymetrów z kawałkiem, po pół metra. Czyli <clears throat> dwa tysiące to gdzieś jakiś, no to sporo, sporo, słuchajcie. No to na pół to tysiąc, tysiąc metrów od arki, żebyście byli. Odniosących jej ją kapłanów. No tu chyba, że arka mm, zaczynała szwankować i może napęd, który miała w sobie, zaczął być groźny dla ludzi. To, co ją napędzało, cały mechanizm. Niektórzy w książce tej o arce, o starcu wiekowym z księgi Zoar i autorzy książki o wiekowym starcu twierdzą, że tam był napęd atomowy i ona przez czterdzieści lat produkowała mannę na pustyni. I teraz Jozue rzekł do ludu: poświęćcie się, bo jutro dokona się wśród was wiele cudów. I tutaj mamy, słuchajcie, zapowiedź, że Pan będzie nowe cuda czynił, aby przekonać lud do tego, że to Jozue teraz jest prawą ręką i znowu mają słuchać go we wszystkim. I on okaże swoją moc przed nimi i przed Jozuem, żeby wierzyli dalej w niego i w Jozuego. No i tutaj mamy dalej, idą, podnieście skrzynię przymierza, przejdźcie przed ludem, podnieście więc skrzynię i, i podnieśli skrzynię i poszli przed ludem. A Pan rzekł do Jozuego: dzisiaj zacznę cię wywyższać na oczach całego Izraela, który pozna, że tak jak byłem z Mojżeszem, tak będę z tobą. Ty zaś nakaż kapłanom niosącym skrzynię, że gdy dojdą do samych wód Jordanu, zatrzymajcie się w Jordanie. Po czym rzekł Jozue do synów izraelskich: zbliżcie się tu i posłuchajcie słów Boga waszego. Oto skrzynia przymierza Pana całej ziemi przejdzie przed wami przez Jordan. Weźcie dwunastu mężów, po jednym na każde plemię. Gdy zaś stopy kapłanów niosące skrzynię Pana, władcy całej ziemi, staną w wodzie Jordanu, wtedy wody Jordanu zostaną rozdzielone i wody płynące z góry staną jak jeden wał. I tutaj mamy, słuchajcie, ponowne rozdzielenie wód, tym razem Jordanu, tak jak rozdzielił Morze Czerwone. Jest zupełna kalka z Pięcioksięgu Mojżeszowego. Tak teraz przed lud zobaczy, że to Jozue rozdziela wody Jordanu i że ma taką moc od Pana, a także będzie musiał mu we wszystkim być posłuszny. Gdy wyruszyli ze swoich namiotów, aby przejść przez Jordan, kapłani niosący skrzynię stali, szli przed ludem. Gdy niosący skrzynię doszli do Jordanu, nogi niosących skrzynię zanurzyły się w przybrzeżnej wodzie. Jordan bowiem przez cały okres żniwa <clears throat> występuje z brzegów. Wody zatrzymały się, płynące z góry stanęły jak jeden wał w znacznej odległości od miasta Adam, położonego w bok od Zartan, a płynące w kierunku Morza Stepowego, Morza Słonego zmieniły, znikły zupełnie i lud przeprawił się przez naprzeciw Jerycha. Niosący skrzynię stanęli pewnie na suchym gruncie pośrodku Jordanu, a cały Izrael przeprawiał się po suchej ziemi, aż wreszcie cały naród zakończył przeprawę przez Jordan. Mamy pokaz siły, znowuż Jahwe dokonuje cudów, aby lud uwierzył, że szefem teraz jest Jozue i ma moc od samego Jahwe.
Dziesiąty wiersz czwartego rozdziału, dwanaście pamiątkowych kamieni z Jordanu. Kapłani zaś niosący skrzynię stanęli pośrodku Jordanu, aż wykonano wszystko, co Pan kazał Jozuemu powiedzieć ludowi. Tak jak Mojżesz nakazał Jozuemu, tak jak Mojżesz nakazał Jozuemu, lud zaś spiesznie się przeprawił. A kiedy lud zakończył przeprawę, przeszła też skrzynia i kapłani przed całym ludem. W tym dniu wywyższył Pan Jozuego na oczach Izraela i bali się go, jak bali się Mojżesza przez całe jego życie. Widzicie? Wtedy Jozue rozkazał <clears throat> kapłanom: wyjdźcie z Jordanu. A kiedy kapłani niosący skrzynię przymierza wyszli z Jordanu i ich stopy stanęły na suchym lądzie, wróciły wody Jordanu na swoje miejsce, jak przedtem wystąpiły z brzegów. I rzekł do synów izraelskich tak: gdy w przyszłości wasi potomkowie pytać będą swoich ojców, co znaczą te kamienie, pouczcie waszych synów, mówiąc: suchą stopą przeszedł lud tutaj przez Jordan. Gdy zaś Pan, Bóg wasz, wysuszył wody Jordanu przed wami, aż się przeprawiliście, podobnie jak Pan Bóg uczynił to z Morzem Czerwonym, które wysuszył przed nami, aż się przeprawiliśmy. Aby poznały wszystkie ludy ziemi, że ręka Pana jest mocna i abyście się bali Pana Boga waszego po wszystkie dni. Mieliśmy tak kolejny cud i dowód na przekazanie władzy. Mojżesza nie ma, władzę ma przejąć Jozue i cudami stworzonymi przez Pana ma przypieczętować przejęcie władzy. Lud ma widzieć, że on jest silny i że Pan czyni znowuż cuda i daje mu moc, tak jak dawał wcześniej Mojżeszowi. A gdy synowie izraelscy rozłożyli się obozem w Gilgal, obchodzili Paschę czternastego dnia miesiąca wieczorem na polach Jerycha. Nazajutrz na święcie Paschy jedli z płodów ziemi przaśniki i prażone ziarno. W tym właśnie dniu. Gdy jedli z płodów ziemi, rano ustała manna i synowie izraelscy nie otrzymywali już manny, lecz w tym roku jedli z płodów ziemi kananejskiej, czyli jeszcze arka działała, zobaczcie, jeszcze manna się produkowała, ale w tym dniu, w pierwszej, w, w czas pierwszej Paschy w Nowej Ziemi, produkcja manny ustała. Czyli tu mamy, możemy sobie wyobrazić, że albo tylko naczynie, które było w mannie, ten wiekowy starzec, którego rabini tak nazwali i opisali w księdze Zoar, przestało pracować, albo cała arka chwilowo zaprzestała swej pracy.
Wódz wojska Pana ukazuje się Jozuemu, a to już jest świetny fragment, o którym wam kiedyś mówiłem, słuchajcie. Gdy Jozue był pod Jerychem, zdarzyło się, że podniósł swoje oczy i ujrzał naprzeciwko siebie męża z, z wydobytym mieczem w ręku. Jozue podszedł do niego i zapytał go, czy należysz do nas, czy do naszych nieprzyjaciół? Jozue nie poznał gościa, który stał obok niego z mieczem, nie poznał, kim on jest. I teraz uważajcie. Ten odpowiedział, nie, jestem wodzem wojska Pana, przyszedłem teraz. Czyli e, był niewidzialny, e, za moment się pojawił obok Jozuego z mieczem i Jozue upadł twarz, twarzą na ziemię, oddał mu pokłon i rzekł do niego, co rozkaże mój pan słudze swemu? A wódz wojska Pana rzekł do Jozuego, zdejm z nóg sandały swoje, bo miejsce, na którym stoisz, jest święte. Jozue tak uczynił. I to właśnie był ten jak jedyny, takim moim zdaniem, jedyny zabawny moment tutaj, bo myślę, że no, Jozue był lękliwy, bał się wszystkiego, a oni tak odgrywali teatr, przedstawienie. No, przyszedł, pojawił się, jego niewidzialność się zmieniła w widzialnego, zmienił się, nagle się pojawił, albo się teleportował ze statku, albo statek był na chmurce gdzieś tu blisko nich, gdzie mieli walczyć, zaparkowany. On zszedł na ziemię, pojawił się, ten go nie poznał, czy jest jego wojakiem, czy wojakiem przeciwnika, a kiedy spytał, co mogę dla ciebie zrobić, ten powiedział tylko: zdejmij sandały, bo stoisz na ziemi świętej. No, zabawna trochę sytuacja, tak jakby już nawet nie chciał mówić, że no, no nie bój się człowieku, no przecież jestem z wojska Pana, nie widziałeś nigdy anioła pod postacią człowieka, a Jozue, mówię, był lękliwy. Wtedy Jozue, syn Nuna, przywołał kapłanów i rzekł do nich: podnieście skrzynię przymierza, a siedmiu kapłanów niech podniesie siedem trąb z baranich rogów przed skrzynią Pana, bo jesteśmy w rozdziale o zdobyciu Jerycha, czyli słynne trąby jerychońskie. Arka Przymierza wzmocniła sygnał trąb, oni nieśli ją dookoła miasta, obnieśli ją siedem razy i miasto, mury miasta padły. I to są te słynne rozważania też przez wielu w programach o starożytnych kosmitach i jeszcze przez różnych autorów książek o tematyce starożytnych kosmitów, o sile dźwięku, o potędze, że mieliśmy do czynienia z czymś, z dźwiękiem, który o sile dźwięku, który rozbił mury, mikrofale wykonał, albo małe trzęsienie ziemi to spowodowało, wibracje rozwaliły mury miasta. Do dziś nie wiemy, czy to jest prawdą, czy nie, ale Możemy sobie jednak założyć, że tu mieliśmy do czynienia z realnym kosmitą z innej planety, który założył cywilizację naszą, stworzył ludzi. Założył albo wszystkie cywilizacje, albo tylko kilka, bo byli też pewnie in, inni bogowie przed nim. I miał realną moc, realne moce, arka, która czyniła cuda i tak dalej. I teraz tak, gdy Jozue powiedział ludowi, ruszyło siedmiu kapłanów niosących siedem trąb z rogów baranich przed Panem i trąbili na trąbach, a skrzynia przymierza szła za nimi. Jozue wstał wcześnie rano, kapłani podnieśli skrzynię Pana, siedmiu kapłanów niosących skrzynię i siedem trąb z rogów baranich bez ustanku trąbiło na trąbach, zbrojni zaś szli przed nimi, a straż tylna kroczyła ze skrzynią Pana, przy czym bez ustanku trąbiono na trąbach. W drugim dniu obeszli miasto jeden raz, po czym wrócili do obozu. Tak czynili sześć dni. Siódmego dnia wstali wcześnie, a gdy we, w, wzeszła zorza poranna i obeszli miasto w ten sam sposób, lecz siedem razy, tego dnia obeszli miasto siedem razy. Za siódmym razem, gdy kapłani zatrąbili na trąbach, wznieśli wojacy okrzyk bojowy, gdy, gdyż Pan dał im miasto. Mury Jerycha runęły. Słynne trąby jerychońskie, słuchajcie, wzmocnione siłą arki, sprawiły, że miasto z cegły, mury zawaliły się w proch. Jahwe dał im miasto Jerycho. Bo ziemia obiecana niestety, niestety nie była krainą i mlekiem, miodem i mlekiem płynącą, tylko oni toczyli w niej wojny. Tak jak i toczyli wojny na pustyni z, z innymi mieszkańcami i plemionami, które były na pustyni. Rzekł Pan do Jozuego: wstań, czemu leżysz twarzą do ziemi? Tutaj Jozue się czegoś wystraszył. Był taki rozdział mały po zdobyciu Jerycha. No i patrzę dalej, co mamy w księdze Jozuego z fragmentów interesujących nas, jeżeli chodzi o działalność Jahwe, jego cuda, jego, jego i jego aniołów. Kiedy Jozue się zestarzał i był w podeszłym wieku, przekartkowałem kilka kartek, słuchajcie, i mamy już od razu fragment, że Jozue jest stary. Czyli w księdze Jozuego to jest bardzo wybiórczo napisane o pewnych rzeczach tylko. Nie jest już tak rozlegle, tylko po prostu jedno, dwa ważne wydarzenia. Rozstąpienie się Jordanu i zdobycie Jerycha. Trochę o ziemi, trochę o jakichś tam plemionach, przepisów i rozdział, kiedy Jozue jest już stary. Także skrótowa jest ta część. Ty zestarzałeś się i w swoim podeszłym wieku pozostało bardzo jeszcze wiele ziemi do objęcia w posiadanie, a ty już się zestarzałeś. Taki Jahwe mówi do niego. Czyli jakby Jahwe był Przecież zdawał sobie sprawę, że ludzie się starzeją i na początku w księdze jest napisane, że skrócił jeszcze zaraz chwilę przed potopem. Po Adamie napisane jest, że Pan skraca tchnienie życia z długowieczności na sto dwadzieścia lat. Jest napisane, że duch mój będzie mieszkał w twoich nozdrzach, w twoim ciele sto dwadzieścia lat. A tutaj Jahwe jakby się zasmucał, że tak szybko się zestarzałeś. No, dziwna sprawa. Przecież Jahwe wie wszystko, tak? Tutaj kolejne przydziały, plemiona, przepisy, miasta schronienia, Izrael w posiadaniu całej ziemi obiecanej. Rozdział czterdziesty, dwudziesty pierwszy, wiersz czterdziesty trzeci. Dał więc Pan Izraelowi całą ziemię w posiadanie, którą przysiągł dać im o ich. Jeszcze raz. Dał Pan Izraelowi całą tę ziemię, którą przysiągł dać im ojcom, ich ojcom. Oni zaś objęli ją w posiadanie i zamieszkali w niej. I sprawił im Pan wytchnienie ze wszystkich stron, tak jak przysiągł ich ojcom. Nie ostał się przed nimi żaden ze wszystkich ich nieprzyjaciół. Wszystkich ich nieprzyjaciół wydał Pan w ich ręce. Nie zawiodła żadna dobra obietnica, jaką uczynił Pan domowi izraelskiemu. Spełniły się wszystkie obietnice. Patrzę dalej, gdzie mam zaznaczone rzeczy. Jest taki fragment. Jeżeli naruszycie przymierze z Panem, jakie zawarł z wami, pójdziecie służyć innym bogom, będziecie oddawali im pokłony. Rozpali się wtedy gniew Pana i wyginiecie z rychło z tej dobrej ziemi, jaką wam dał. Czyli tutaj mamy groźbę, jeżeli tylko zaczną oddawać kult innemu bogowi, ta Jahwe się rozgniewa i będzie pomału odbierał im ziemię. No i słuchajcie, dochodzimy do końca Księgi Jozuego. Bardzo się szybko skończyła. Rzekł lud do Jozuego: Panu, Bogu naszemu, służyć będziemy i głosu Jego słuchać. Zawarte i zawarł Jozue tego dnia przymie- kolejne przymierze z ludem i nadał mu w Sychem przepisy i prawo. Jozue spisał te słowa w Księdze Zakonu Bożego i objął wielki, wziął wielki kamień i postawił go tam pod dębem, który był przy świątyni Pana. Oto kamień, który będzie świadkiem przeciwko nam, gdy słyszał wszystkie słowa Pana, którymi On przemówił do nas, abyście się nie zaparli Boga waszego. Potem Jozue odprawił lud i każdego do jego posiadłości. No i słuchajcie, sam końcóweczka, to jest sam dosłownie dwa zdania, to jest rozdział dwudziesty czwarty, a wiersz dwudziesty dziewiąty. Śmierć i pogrzeb Jozuego i Eleazara. Po tych wydarzeniach, o których wyżej przed chwilą było, że mają całą ziemię w posiadaniu, mogą mieszkać każdy w swojej części, mają tylko chwalić Jahwe i nie stawiać innych nowych bożków, nie oddawać im kultu, bo Jahwe się zezłości.
Następuje śmierć i pogrzeb Jozuego i Eleazara. Eleazar, czyli syn, czwarty syn kapłana Arona, również umiera. Czyli po czasach Jozuego mamy kolejnego kapłana, czyli trzeciego, a takich tych kapłanów jest dostępna lista w internecie, przez tysiąc pięćset lat będzie chyba osiemdziesiąt, coś około dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu sztuk, osiemdziesięciu dziewięciu, różnie podają. Po tych wydarzeniach zmarł Jozue, syn Nuna, sługa Pana, mając sto dziesięć lat i pogrzebano go w posiadłości Tim, Timnat Serach, dwuczłonowa nazwa Timnat Serach, które, le, le, która, które leży na Pogórzu Efraimskim na, półno, na północ od góry Gasz. Izrael służył Panu przez wszystkie dni życia Jozuego i przez wszystkie dni starszych, którzy przeżyli Jozuego, a którzy znali dzieła Pana, jakich on dokonał dla Izraela. No i właśnie ci, co żyli i widzieli wszystkie cuda, jakich Jahwe dokonywał, tak, jego latająca chwała, obłok, spisywali dalej to, przekazy ustne robili, spisywali w księgach, które potem rabini wydali za tysiąc lat, za tysiąc sto, po całej epopei, przekazywali dalej, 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 dalej i dzięki temu z ksiąg Agady, Agad talmudycznych, z Talmudu i z księgi Zohar możemy jeszcze się czegoś więcej dowiedzieć. Ale jeszcze mamy rozdział trzydziesty trzeci, znaczy się wiersz. Gdy umarł Eleazar, syn Arona, pogrzebano go w Gibej, należącej do jego syna Pinechasa, który, która została nadana mu na Pogórzu Efraim, Efraimskim. I takie zdanie kończące i nie ma już nic więcej, czyli Księga Jozuego, w której mamy pokazane dwa nowe cuda, których, jakich dokonał Jahwe, żeby lud uwierzył, że nowym szefem po Mojżeszu jest Jozue. Natomiast nie wiemy, ile, ile czasu, znaczy może tak, wiemy, że właśnie na końcu ma, teraz mamy napisane, że Jozue żył sto dziesięć lat, czyli od czasów Mojżesza to Jozue mógł mieć sześćdziesiąt w czasach Mojżesza, bo przecież był młodym jego uczniem, podpatrywał go, no to Księga Jozuego i wydarzenia w niej zawarte mogą się rozgrywać na przełomie czterdziestu do sześćdziesięciu lat, czyli mamy tam dwa cuda nowe stworzone, podobnie jak w Pięcioksięgu, podobne rozstąpienie się wód Jordanu, tak jak wcześniej Morza Czerwonego.
I drugi, drugie dziwne zdarzenie, czyli cud i roz, rozbicie murów Jerycha za sprawą trąb jerychońskich, czyli jak niektórzy mówią, niesamowita, potężna siła została użyta, żeby zburzyć miasto, a mianowicie siła dźwięku, wibracje, wzmocnione prawdopodobnie Arką Przymierza. I tyle. W tej księdze mamy dwa cudy, dwa dziwne, dwa cuda, dziwne dokonania Jahwe, pokaz swojej mocy, mianowanie nowego szefa, czyli Jozuego, ale już w tej samej księdze Jozue dożywa swoich lat i umiera w wieku stu dziesięciu lat. No i za chwilę będziemy mieli jeszcze kilka rzeczy związanych z działalnością Jahwe i jego aniołów. Zrobię też odcinek osobny o Arce. Zobaczycie, jak Arka się na przełomie dziejów tutaj prezentuje. Za tę część już Wam dziękuję. Na razie, cześć.